Mój nos detektywa swędział mnie już od kilku dni, a to oznaczało nic innego jak kolejną sprawę do rozwiązania. Nie myliłem się. Niebawem ktoś wsunął pod drzwi mojego gabinetu zalaminowaną kopertę. Znajdowała się w niej mapa z wyraźnym miejscem destynacji oznaczonym standardowo czerwonym X-em. Dotarłem jak zwykle incognito do wyznaczonego miejsca. Pod znakiem znalazłem pudełko, jak się później okazało, z materiałami wideo i ustawą o pomocy społecznej w Polsce. Mój zmysł dedukcji nakazywał sprawdzić, czego dotyczy ustawa i czym jest u licha ta pomoc społeczna. Nos swędział jeszcze bardziej. Z lekką nutą niepewności wsunąłem kasetę do mego detektywistycznego odtwarzacza.
Ja jako młody socjolog, wchodząc w środowisko pracowników, dyrektorów ośrodków pomocy społecznej, widziałem coś pięknego wtedy, kiedy mówiono pracownik socjalny. Czasami to nawet czułem się jak na spotkaniu anonimowych alkoholików, że, że tak podkreślane było za każdym razem. Jestem pracownikiem socjalnym. Było to też taki nowy zawód i nobilitacja do, te, do tego zawodu na każdym kroku.
Do roku dziewięćdziesiątego opieka społeczna, a nie obecna pomoc społeczna, była przypisana do służby zdrowia. Ośrodek opieki społecznej był jednym z podmiotów dzielnicowego Z O Z U, czyli Zespołu Opieki Zdrowotnej dzielnicy Praga Północ, czyli Szpitala Praskiego, krótko mówiąc. Od dziewięćdziesiątego roku nastąpiła zmiana. Ministrem wtedy był pan Jacek Kuroń i zadziała się rzecz rewolucyjna, to znaczy opieka społeczna została przemianowana na pomoc społeczną i zmieniła resorty. Przeszła z resortu służby zdrowia do resortu pracy i polityki społecznej.
Biorąc udział w obradach Okrągłego Stołu, w takim podzespole poświęconym polityce społecznej i pomocy społecznej, w tym przygotowaliśmy w, taki pomysł na pomoc społeczną. Wtedy to było też o tyle miłe, że była to sprawy merytoryczne, nie polityczne, w takim istotnym rozumieniu tego słowa. No i I, i że to było nie, nieobowiązujące wówczas, prawda, niezobowiązujące. Można było nakreślić pewien model, pewną wizję. Nikt nie pytał, ile to kosztuje, nikt nie pytał, czy są ludzie, czy jest zgoda społeczna, co na to związki zawodowe, co na to... W związku z tym, przygotowując się do, do prezentacji tej idei pomocy społecznej, byliśmy dosyć niezależni w sposobie myślenia, poszukiwania wzorów i w związku z tym, jak to dosyć rzadko się zdarza, że od planów przyszła faza, gdzie można te plany realizować.
To nie jest też tak, że dwadzieścia pięć lat temu zaczęło się pomaganie, zaczęła żyć pomoc w Polsce, bo, bo chociażby przypomnę, że to w dwudziestym trzecim roku, chyba szesnastego sierpnia uchwalano, uchwalono ustawę o opiece społecznej.
Dzisiaj możemy mówić o pomocy społecznej, bo w pomocy społecznej wszystko ma swoje podstawy prawne. Jest w jakiś sposób przewidywalne, jest stworzone w ramach pewnych reguł, na które państwo się umawia. Opieka społeczna tak naprawdę to jest poryw serca, coś, co chcielibyśmy w danym momencie zrobić, w jakiś sposób chcemy pomagać, ale to nie ma regulacji prawnej, nie ma instytucji, nie ma organizacji, która się tym zajmuje.
Wydaje mi się, że przede wszystkim wielką nadzieję, wielki entuzjazm. Nikt nie liczył godzin i dni. Ja znakomicie pamiętam, jak na przykład rozporządzenia do ustawy o pomocy społecznej, do tej pierwszej ustawy, pisaliśmy na przykład, nie wiem, w domu kolegi do czwartej rano, tak? Także to było, to było normalne, to był taki czas.
Tych zmian było szalenie dużo, szalenie dużo i chyba najważniejszą to to, że na stałe pomoc społeczna zakorzeniła się w świadomości obywatelskiej, że oto jest gmina, ta gmina się rządzi swoimi prawami i w ramach tych praw jest prawo do pomocy, do uzyskania pomocy i obowiązek tejże gminy do świadczenia tej pomocy.
Bardzo ważne było podkreślanie roli pracownika socjalnego oraz terminu, że mamy pomoc społeczną, a nie opiekę społeczną. Do tej pory, jak ktoś nawet już po tych dwudziestu paru latach powie, że to jest opieka społeczna, to widać zgrzyt w zębach wszystkich pracowników pomocy społecznej.
Sam zasiłek, że samo wsparcie finansowe nie pomoże, dlatego że głównie u podstaw tej trudnej sytuacji jest bezradność, co chcę z całą mocą powiedzieć, wobec rzeczywistości, wobec problemów, czy to choroby, czy to śmierci współmałżonka, czy to rozwodu, czy to dużej liczby dzieci, czy to właśnie bezrobocia, czy to uzależnień. Zaradności nie da się kupić. Zaradność trzeba wypracować, trzeba umieć znaleźć się wobec trudnej sytuacji życiowej. I tym drugim nurtem, pierwszym jeszcze raz przypominam, były to pieniądze i różnego typu zasiłki. Drugim nurtem było coś, co się nazywa, nie jest to powszechnie zrozumiałe, co się nazywa pracą socjalną, czyli w gruncie rzeczy pracą z osobami, rodzinami, tak żeby nie czuli się bezradni, żeby znaleźli jakieś w sobie siły, jakieś, jakieś możliwości, no i adekwatne do potrzeb, bo to nie chodzi żeby o to, żeby bezdomnemu dać wielopokojowe mieszkanie, bo nic to w niczym to mu nie pomoże, poza krótkotrwałym komfortem, tylko żeby pomóc mu na skalę jego potrzeb, na, na, na skalę jego oczekiwań, co jest, nie jest pustym słowem, bo przy każdej pomocy ta pomoc musi być adekwatna do osoby, której udzielamy pomocy. Nie ma bezwzględnej pomocy, czyli właściwie chcę doprowadzić <clears throat> tym przykładem do bardzo istotnego stwierdzenia, że pomoc jest czymś, pomoc innemu jest bardzo trudną rzeczą, jeżeli nie ma być taka do fotografii, tylko ma być rzeczywistą pomocą.
Ta podmiotowość osoby, która korzysta z pomocy, dla mnie jest szalenie ważna, bo bardzo często jest tak, że my cudzy świat łatwiej naprawiamy niż własny.
Pracownik socjalny to, to, to rzeczywiście człowiek, który właściwie od samego początku miał być omnibusem w pomaganiu osobie potrzebującej. To, to osoba, w której lokowano, myślę, że wiele marzeń, wizji, wyzwań i, i, i takiego, takiej, takiej mocy sprawczej, która powinna pomagać, która powinna być, być takim drogowskazem dla osób potrzebujących, ale też często, no ale też były sytuacje, kiedy spieraliśmy się, ile tej marchewki, a ile, a ile tego bata powinno być w działaniach pracownika socjalnego.
Musiałem się napić. Sok marchwiowy od zawsze dodawał mi energii. Sprawa była poważna. Niewiele myśląc, postanowiłem działać dalej. Dwadzieścia pięć lat. Wiele musiało się zmienić. Zmyślnie, niczym archeolog, zacząłem badać ściany i pobierać próbki, które mógłbym poddać węglowej analizie. Przemierzając milimetr po milimetrze podłogę, znalazłem tajemniczą kartkę, jak się okazało, z numerem telefonu.
Zadzwoniłem. Cichy głos podał nazwę skrzyżowania i godzinę. Nie mogłem przegapić takiej okazji. Detektyw musi być zawsze czujny. Mój nos znowu się nie mylił. Tajemniczy doręczyciel wcisnął mi pudełko. Zostałem z kolejnym materiałem wideo i kartką z kalendarza. Czy to wszystko mogło mieć głębszy sens?
Wydaje mi się, że w tym zawodzie, zresztą podobnie jak na przykład w zawodach medycznych, nie ma nic chyba piękniejszego w tym życiu zawodowym, jak skutecznie komuś pomóc. Widzieć po prostu, że wszystko jedno, czy chodzi o dziecko, czy osobę niepełnosprawną, czy osobę bezrobotną, że sobie jakoś poradziła w życiu.
Nie będzie tak, że będzie to zawsze zawód najbardziej, najlepiej wynagradzany, ale musisz pomyśleć sobie, młody człowieku, o tym, że czasami ten najbardziej dobrze, najlepiej wynagradzany zawód nie daje takiej radości, takiej satysfakcji i no takiego, takiego pięknego poczucia bycia człowiekiem.
Myślę, że pomoc społeczna przede wszystkim powinna nadążać, nie podążać, ale wyprzedzać nowe, pojawiające się problemy społeczne. To jest chyba najważniejsza sprawa. Podam może jeden przykład. Mianowicie wydaje mi się, że całkiem nieźle poradziliśmy sobie z opieką, pomocą dzieciom poprzez system rodzin zastępczych, różnego rodzaju placówek i tak dalej. Ale uważam, że kompletnie nie poradziliśmy sobie z usamodzielnianiem. I to, wydaje mi się, w tej chwili jest po prostu już bardzo poważny problem. Bo cóż z tego, że przez kilkanaście lat, czy dwadzieścia lat, czy ponad dwadzieścia lat jakby stwarzamy młodemu człowiekowi warunki, normalne warunki do funkcjonowania, do życia, kiedy po prostu ten już dorosły wtedy człowiek opuszcza tą placówkę i nie ma dokąd pójść.
No nie ma dziecka, które odchodzi ze swojej y, naturalnej rodziny do pieczy, jaka by ona nie była, y, szczęśliwego. Nie ma. Ono, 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 jeśli odchodzi dlatego, że było w sposób y, jakiś bardzo y, istotny, krzywdzone, to nie znaczy, że ono dalej nie kocha tych swoich rodziców. Więc coś się nie udało. Więc z jednej strony sukces, że powstają różnego rodzaju placówki, różnego rodzaju formy wsparcia i jest ich coraz więcej, a z drugiej strony ciągle jeszcze nie ma patentu na to, żeby ogarnąć to najbliżej tego człowieka, żeby go nie wyrywać z tego miejsca zamieszkania. I to, to mi się wydaje, że, że, że jest szalenie ważne. Ale też myślę sobie, Że koszmarną rzeczą jest, i ja to też widzę, właśnie to dziedziczenie korzystania z pomocy społecznej. Widzę, że dzieci wychowywane w pieczy zastępczej bardzo wcześnie rodzą swoje dzieci, bardzo często nie dają sobie rady z opieką nad tymi dziećmi i bardzo często ich dzieci też trafiają do pieczy zastępczej. To też dla mnie jest porażka.
Cały czas rozmawiamy o tym, że powinno być rozdzielenie świadczeń pomocy społecznej od pracy socjalnej, od tego wszystkiego, co, co powinno być. Chociaż też nie jest to jednoznaczne w różnych badaniach socjologicznych, które są prowadzone, nawet pracownicy socjalni wcale nie są przekonani, że to jest taka oczywistość. Więc myślę, że to ciągle, ciągle jest sprawa ważna. Ja jestem na pewno zwolennikiem rozdzielenia tych zadań i, i mam nadzieję, że właśnie w tym zawodzie powinny pracować osoby, które potrafią pracować w taki sposób z osobą, która potrzebuje tej pomocy, żeby, żeby nie być jej dyrektorem, tylko żeby być krok za nią, żeby odpowiednio wspomagać jej działania, bo za inną osobę żyć nie potrafimy. Na szczęście.
Chcielibyśmy bardzo uniknąć tego, żeby ośrodek pomocy skupił się właśnie bardziej na tych zadaniach merytorycznych i na pracy socjalnej, a nie na tworzeniu różnych wykresów, tabelek, sprawozdań, które bardzo często powielają się i są naprawdę do niczego potrzebne.
Osoby, które dzisiaj korzystają z pomocy społecznej, daleko lepiej są poinformowane o swoich prawach, o swoich możliwościach, o tym, czego na, mogłyby oczekiwać. I to jest taki sukces, że tak jak kiedyś tego pracownika, znowu o którym ciągle, do którego ciągle wracam, kojarzono, nie wiem, z rozdawnictwem, nie wiem, na zimę płodów rolnych albo innych dóbr. Dzisiaj pracownik socjalny zupełnie z inną funkcją, z innymi zadaniami jest kojarzony. Trochę mnie boli, że czasami w naszych mediach, skoro już mówię do kamery, to ten pracownik socjalny jest tak jakoś pokazywany w sposób wypaczony. Bardzo często tylko w przypadku złych rzeczy. Wtedy się mówi o pracowniku socjalnym, który zapomniał, nie dopilnował, nie przewidział, et cetera, et cetera, a nie pokazuje się tego pracownika, kiedy on bardzo ciężko, odpowiedzialnie pracuje i odnosi sukcesy. A sukcesem jest wtedy, kiedy ta pomoc trafia celu po prostu. Jest dobrze zdiagnozowana potrzeba, a pomoc trafia celu.
Dać ludziom szansę. To jest pomoc.
Czasy się zmieniły, ludzie razem z nimi. <laughs> Eureka, odkryłem sens całej misji. Od początku przyświecało jej przecież jedno pytanie. Jak wygląda pracownik socjalny? Jak wygląda wzór człowieka, który niczym Superman rozwiązuje trudności? W pocie czoła dociera do bezsilnych, uciemiężonych i z heroicznym w czym mogę pomóc pomaga.
Idąc na studia, wiedziałam, że będę gdzieś w tym sektorze funkcjonować. W zupełnie banalny sposób złożyłam swoją aplikację tutaj i udało mi się po jakimś czasie, po, po kilku rozmowach i jakiejś weryfikacji dostać się do tej pracy. I jedenaście lat już tutaj funkcjonuję. Miałam to szczęście, że przyszłam, kiedy już nowe weszło i było to już w związku z obowiązującymi terminami wprowadzone w życie, więc uczyłam się i poznawałam nową ustawę, nowe przepisy. Dzięki wsparciu kolegów, koleżanek tutaj powoli, powoli przecierałam te szlaki. Dużo emocji, dużo niewiadomych, pełna głowa, taka wszechstronna jest ta praca. Trudno mi było to na początku wszystko poukładać sobie. I pamiętam, jak dziś koleżankę, która przygotowywała mnie i która mi pomagała, powiedziała, że spokojnie, nie denerwuj się, każda sprawa jest inna i na przykładach, i na doświadczeniu będziesz się powoli wszystkiego uczyć, i miała rację. Halo? Dzień dobry, panie Zdzisławie. Mogę na sekundkę? Wrażliwość jest nieodzownym elementem całego kompletu cech, które musi posiadać. Oczywiście nie nadwrażliwość. <laughs> Często się bywa u tych osób w domu, rozmawia się na jakieś trudne tematy, jest się w roli teoretycznie urzędnika, który przychodzi y, załatwić sprawę urzędową, czyli zasiłek, usługi opiekuńcze, obiady, ale trzeba też odnaleźć się w roli osoby wspierającej, dającej nadzieję, bo często nikt więcej nie zagląda do tych osób. Dzień dobry, pani Wando. Co tam słychać? Mąż mi mówił, że to łóżko coś nie, nie jest popsute. O co chodzi z tym łóżkiem? Pani chce iść do ośrodka? Naprawdę? Kiedy pani zmieniła zdanie? Czy to ma związek z sytuacją męża? Pani Wando, ale proszę się nie... To nie jest jeszcze nic przesądzone. Proszę się nie denerwować. Ta praca wymaga wiele odwagi. Nie można wykonywać tego zawodu, jak się nie lubi ludzi. Myślę, że to nas różni, odróżnia naszą pracę od pracy urzędników, takich stereotypowo pojmowanych. Choć myślę, że pracownicy socjalni lubią tą dynamikę. Jest to y, ta energia, <laughs> którą czerpią z tej pracy. Ta dynamika jest fajna. Fuck the system, fajnie. To czasami tak jest, a my jesteśmy częścią systemu, więc <laughs> można sobie dośpiewać. <laughs> Jesteśmy firmą, która Daje kij i marchewkę. I ta marchewka jest bardzo ważna. My wykorzystujemy to narzędzie do tego, żeby osiągnąć coś więcej, czyli cel, który dla nas jest ważny. Po jedenastu latach pracy czuję, że jestem świadomym pracownikiem socjalnym, świadomym swoich zasobów, świadomym swoich deficytów, zagrożeń, możliwości. To wszystko pokładało mi się, cała ta układanka i ta moja świadomość odpowiedziała mi na pytanie, czy ja powinnam nadal być pracownikiem socjalnym. Udało mi się odpowiedzieć sobie na to, na to pytanie twierdząco.
Zacząłem przypominać sobie słowa mądrych ludzi z nagrań, aż dotarłem do sedna. Teraz, mili państwo, pora na wnioski. Spójrzcie w prawo. Teraz w lewo. Za siebie i przed siebie. Tak, oto rozwiązanie tej misternej zagadki. To wy, o was chodziło. Kolejna sprawa zakończona. Sto lat, drodzy państwo. Sto lat.